Jeszcze jest Roman Simiczek, ale tutaj wytrącony z tego rytmu czeski napastnik Tyszan gubi krążek, no i GKS z powrotem, ale w tercji już neutralnej. Jeszcze raz próbuje Simiczek, walczy o krążek z Jarosławem Kłysem. Krakowianie gubią się, gdzie jest krążek? Jest krążek w bramce, ależ tutaj teraz nie najlepsza interwencja Rafała Radziszewskiego. Nie wiedział, że ta guma gdzieś tutaj zatrzymała się przy jego łyżwie. No i takie nagranie pod bramkę chyba do Michała Woźnicy i Tyszanie wychodzą na prowadzenie. Ładnie odebrał teraz krążek Martin Przygocki. Danielowi Laszkiewiczowi cały czas Przygocki teraz tak zaskakująco odegrał ten krążek. Jeszcze szansa. Oj, okazja, jest gol, ależ przypadkowa cała ta akcja GKS-u Tychy. No naprawdę to może być frustrujące dla zawodników Comarch Krakow. Nie do końca zauważyłem, kto jest strzelcem tego gola. Tutaj podpowiedź z boku, że strzelcem bramki jest numer 87, a więc wychodziłoby na to, że Michał Kotlosz. No bardzo przypadkowa sytuacja, no ale zachował zimną głowę Michał Kotlosz. Uwaga, bo kolejna szansa, jest krążek po raz trzeci w bramce. Bagiński nagrywał, a trafił chyba Michał Woźnica teraz trzecią bramkę dla GKS-u Tychy. Udało się wystrzelić krążek zawodnikom Pasów. Tutaj jest Tomasz Jakesz, jeszcze pół minuty do końca pierwszej tercji. Tercji bardzo udanej dla GKS-u Tychy. Jest Roman Simiczek do Bagińskiego, niedokładnie. Ten krążek na moment przejął Chmielewski. Jest gol dla GKS-u Tychy, jest czwarte trafienie i to jest chyba po raz kolejny Michał Woźnica, a więc klasyczny hat-trick. Uspokoiło nam się to spotkanie. Ostro zaczęli drugą tercję Tyszanie. Teraz troszkę więcej miejsca jakby Krakowianie, ale uwaga, bo znowu GKS i jest piąta bramka dla GKS-u Tychy. Tym razem asystę zaliczył Michał Woźnica, a do bramki trafił Adam Bagiński. No Tyszanie są naprawdę dzisiaj niezwykle, niezwykle skuteczni. Potrafią zdobywać bramki, no jednak na wyjazdach w tym sezonie ta sztuka im się bardzo rzadko wiedzie. No i teraz okazja 2 na 1 po stronie GKS-u Tychy. Krążek do Łopuskiego, jest szósta bramka. Idealnie obsłużony przez Jakuba Witeckiego. Mikołaj Łopuski dopełnia formalności, trafia krążkiem do pustej bramki. No, mało kto się spodziewał takiego obrotu tego dzisiejszego spotkania. Jeżeli Tyszanie zdobędą jeszcze dwie bramki w tym dzisiejszym spotkaniu, no to otworzą setkę goli zdobytych W obecnym sezonie. Jak na razie bramek Tyszanie mają zdobytych 98, z tymi jest gol pierwszy dla Cracovii. Akurat tutaj patrzyłem w statystyki, kiedy jeden z zawodników Pasów kierował krążek do bramki. Chyba to był Aron Chmielewski z numerem 8. Ale ta radość, no, Krakowian też pokazuje, że tutaj jeszcze daleko do euforii. Rozpędza się środkiem Petr Dworzak. Dworzak jeszcze był faulowany w tej sytuacji. I będzie rzut karny, to jest dobra decyzja sędziego Zbigniewa Wolasa. Petr Dworzak kontra Arkadiusz Sobecki. I jest gol dla Comarch Cracovii. Dobrze przymierzył czeski napastnik Pasów przy prawym słupku po lodzie. Bez szans Arkadiusz Sobecki. Na Dworzaka faulował, jak mówił speaker, ja tego nie zauważyłem, Jakub Wanacki. No mają jeszcze 18 minut i 20 sekund Krakowianie na to, aby zdobyć 4 bramki. Myślę, że może być zaraz ciekawie. Jest gol trzeci dla Cracovii, Robert Kostecki. No proszę bardzo, już tylko 3 gole różnicy pomiędzy Comarch Cracovią a GKS-em Tychy. Myślę, że jeszcze możemy być świadkami bardzo ciekawej końcówki tego dzisiejszego spotkania. W Oświęcimiu cały czas 2-0 prowadzi JKH GKS Jastrzębie. Nikola Besz przy krążku, świetne podanie do przodu. Jest Cracovia, Daniel Laszkiewicz na środek, gdzie jest krążek w bramce. Czwarty gol dla Comarch Cracovii. Leszek Laszkiewicz autorem tego trafienia. No naprawdę robi się niezwykle gorąco na lodowisku w Tychach. Wydaje się, że wszystko już jest pod kontrolą, że spotkanie tak teoretycznie już się zakończyło. No a tymczasem hokej pokazuje, jak jest nieobliczalny. Zresztą Cracovia również pokazuje, jak bardzo jest nieobliczalna, grając w ten sposób. Krążek pod bramkę, jest Dworzak teraz kijem, jeszcze okazja, jest gol piąty dla Cracovii. No naprawdę coś niebywałego tutaj dzieje się na lodowisku w Tychach. Bagiński bardzo wolno, pieczołowicie ustawiają ten atak Tyszanie. Dudka zagrał do Romana Szymiczka, Szymiczek do Woźnicy. Woźnica ponownie do Szymiczka. Woźnica, jest gol dla GKS-u Tychy. Jest siódme trafienie Tyszan. Świetnie rozklepana teraz defensywa Comarch Cracovii i Michał Woźnica kapitalnie obsłużony przez Romana Szymiczka.
Trzecia sekunda. Karą mniejszą za spowodowanie upadku przeciwnika ukarany Daniel Laszkiewicz, hokeista Cracovii.
Wygrane wznowienie przez GKS. Oj, teraz błąd Rafała Dudki, przewrócił się Dudka. Okazja dla Cracovii, gdzie jest krążek, broni Arkadiusz Sobecki. No, miał teraz masę szczęścia. Dudka, pusta bramka, nie ma Radziszewskiego i krążek w bramce po raz ósmy. A tą bramkę zdobywa, no któż by inny, proszę Państwa, Michał Woźnica. 5 bramek tego zawodnika w dzisiejszym spotkaniu. Minuta i 1 sekunda do końca tego spotkania.